Witam bardzo serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem takim, nie wiem jak je zatytułuję, ale chodzi mi o to. Masz jakąś trudność życiową, prawda? Jesteś w jakiejś takiej trudnej, dziwnej sytuacji i ja postaram się Tobie odpowiedzieć, tak poradzić oczywiście, wiecie, to będzie takie czytanie ogólne, więc tylko będziecie wyciągać to, co może być dla Was przydatne, w jakimś tam stopniu radą, podpowiedzią, jak wyjść z tej sytuacji. Jak wyjść z tej sytuacji, w której jesteś. Więc pomyśl sobie o tej sytuacji. Będziecie mieli do wyboru trzy karty. Jak wyjść z tej sytuacji. To jest, ja Wam zaraz pokażę, z bliska Wam przysunę. Jak wyjść z tej sytuacji. Numer 1, numer 2 i numer 3. Jak wyjść z tej sytuacji? Mam nadzieję, że wybraliście. Więc odsuniemy sobie. Odkładam trójeczkę, odkładam dwójeczkę i przechodzimy do jedyneczki. Ta karta jest kartą ósemki buław, więc jak wyjść z tej sytuacji? Na pewno ta karta mówi o tym, że to jest najodpowiedniejszy czas na to, żeby działać, przejąć inicjatywę i po prostu działać. Może tutaj położę, o. I po prostu działać, walczyć o swoje, tak? Komunikować się, czegokolwiek ta sytuacja dotyczy, jakiejkolwiek sytuacji, to Ty masz przejąć, moja droga jedyneczko, inicjatywę, zawalczyć o siebie w jakikolwiek sposób, ale działać, przede wszystkim działać. Dobrze, patrzymy sobie. Patrzymy sobie. Twoja obecna sytuacja życiowa. Poczekajcie, wybaczcie mi, ale tak chcę to, żebyście widzieli. I tutaj rada. Dobrze, więc o co tutaj chodzi?
Twoja obecna sytuacja życiowa. Nie potrafisz pogodzić się z przeszłością. Emocje odgrywają ważną rolę. Starasz się, żeby te emocje były bardziej dojrzałe. Pracujesz nad tymi emocjami, ale coś ci nie do końca wychodzi. Małymi tak, ja powiem inaczej. Na obecny moment, na tu i teraz, tobie być może wydaje się, że ty już zamknęłaś, zamknąłeś przeszłość, że ty już odwróciłaś się od tej sytuacji trudnej i ciężkiej, że ty już odeszłaś od tego kogoś, od tego miejsca, że ty już o tym nie myślisz, ale nieprawda. Tobie się to tak wydaje, ale ja tu widzę, że jeszcze ta przeszłość w jakiś sposób ciebie prześladuje i z tego powodu wchodzisz w energię stagnacji, tracisz zaufanie do siebie i w jakiś sposób tutaj poprzez to, że to się jeszcze cały czas w twoim życiu odzywa, to ty wydaje ci się, że ten problem jest taki duży, że już nie jesteś w stanie go ogarnąć, tak? To jest ten moment tutaj, na teraz, ta sytuacja. Niby jesteś odwrócona od tego, niby już gdzieś planujesz tą podróż, zmianę, przeprowadzkę, wyprowadzkę, nowe miejsce, tak? Ale solidnie niby działasz w tym temacie, żeby się zacząć realizować, żeby coś zmienić, ale jeszcze ta przeszłość do ciebie powraca, jeszcze ta przeszłość się odzywa do ciebie. Bo karty pokazują, że tutaj przyzwoliłaś na to, żeby być słabym, tak? Na ten strach. Czegoś nie domknęłaś dużo wcześniej. Pozwalałaś komuś, bądź jakiejś sytuacji, jakiejś osobie na to, żeby nad tobą dominował. Moi drodzy, to może być praca, to mogą być uczucia, relacje, to może być kontakt międzyludzki, tak? Bo to jest czytanie ogólne, więc ja tutaj nie skupiam się konkretnie na danej sytuacji, ja tylko chcę Wam powiedzieć, jak wyjść z tej sytuacji, w której jesteś. Jak z tego wyjść? Ja Wam powiem, jak z tego wyjść. Nie przyzwalać na to, żeby to powracało. Nie powodować w sobie energii strachu i lęku. Nie wdawać się w energię zawieszenia. Po prostu, najprościej ujmując, uwolnić się. Podejść do tej sytuacji sprawiedliwie. Karty pokazują, tak? Jeżeli to tyczy się relacji, rozstać się. Jeżeli wiesz, że już ci z tą osobą nie jest po drodze. Jeżeli to tyczy się jakiegoś biznesu, a popadłaś w długi i tak dalej, no nie trzymać się tego kurczowo, odpuścić to. To jest najlepsze rozwiązanie, jak z tego wyjść. Podejść bardzo sprawiedliwie do tej sytuacji, być uczciwym w działaniu przede wszystkim, sprawiedliwym, nie oceniać nikogo, żeby nie być ocenianym.
I po prostu najprościej ujmując, tutaj karty Tobie radzą zawierzyć swoje życie siłom wyższym. W to, w co wierzysz. Każdy z nas wierzy w co innego, więc tutaj nie będę się rozdrabniać na te czynniki, co to ma być, ale zawierzyć swoje życie sile wyższej. Jako radę masz kartę gwiazdy, masz ogromne wsparcie odgórne. Ty masz nie wątpić w siebie, ty masz nie tracić nadziei w siebie, w sens życia, ty masz nie rezygnować z tego, czego pragniesz, ty masz nie wychodzić z założenia, że masz pech w życiu, w miłości, w biznesie i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie podchodź pesymistycznie. Żyj marzeniami, ale nie złudnymi nadziejami. Nie złudnymi nadziejami, to jest taka rada dla Ciebie. Praktykuj wdzięczność. Nieważne, co to było, doświadczyło Cię to Ciebie bardzo mocno. Karty mi tutaj tak pokazują. Czas najwyższy podziękować za to. To w jakimś życiu to w jakimś celu to pojawiło się w Twoim życiu. Podziękuj za to, bądź za to wdzięczna, wyciągnij wniosek i zaczynaj umiejętnie cieszyć się z życia, dostrzegać ten cud życia na co dzień. To Ci pomoże. To Ci pomoże wyjść z tej sytuacji, rozwiązać tę sytuację, tak? Poprzez, jeżeli będziesz wdzięczna za to wszystko i będziesz cieszyć się każdego dnia życiem, nie będziesz nikogo oceniać, nie przyzwolisz na to, żeby tutaj ta energia stagnacji weszła. Nie, wręcz przeciwnie. Uwolnienie zależy od Ciebie. Pamiętaj. Podejmij w końcu decyzję i zawalcz o swoje życie. Tyle, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrze, i dwójeczki. Wy, moi drodzy, macie kartę Króla Kielichów. To jest karta Króla Kielichów. Piękny ten Król Kielichów, prawda? Dobrze. Jak masz wyjść z tej sytuacji, w której jesteś? Ta karta jest kartą pozytywną, bo ona mówi, żeby zapanować nad swoimi emocjami, żeby stać się dojrzałym emocjonalnie, tak? Ale cóż ja tu mogę jeszcze powiedzieć? Żeby ze spokojem, z takim stoickim spokojem rozważyć każdą decyzję, żeby z taką empatią, delikatnością w sobie podchodzić do życia, tak? Do tego problemu, w którym jesteś. Nie wiem dlaczego, ale patrząc na tą kartę, ona nie ma takiego znaczenia, ale ja to tak czuję. Masz nie grać roli czarnej owcy. Być może do tej pory czujesz się, że jesteś tą czarną owcą, czy w rodzinie, czy gdziekolwiek, czy w danym miejscu, w którym się znajdujesz, czy w pracy. Jesteś tą czarną owcą, to czas najwyższy z tym zerwać. Tak mi tutaj karty pokazują, tak? Zaraz sobie zobaczymy, w jaki sposób możesz wyjść z tej sytuacji. Tylko wezmę talię.
Dobrze, moi drodzy, ja myślę, że tutaj Ty znajdujesz, Twoim problemem jest sytuacja związana z domem, tak? Bo tutaj jest czwórka buław, czyli ja myślę, że nie wiesz, jak wyjść z tej sytuacji. To są jakieś problemy na płaszczyźnie rodziny, domu, być może jakieś problemy związane z jakimiś opóźnieniami, czy w budowie domu, czy w stworzeniu rodziny, tak? Ale u Ciebie największym problemem to jest to, że Ty w jakiś sposób nie potrafisz dostrzegać szczęścia w życiu. No. Bardzo często być może popadasz w taką złość wewnętrzną. Być może jeżeli z kimś Ci nie wychodzi, to w jakiś sposób tutaj pokazują mi się te sytuacje, gdzie szybko się na kogoś denerwujesz. Tak jesteś osobą temperamentną i w tak zwanej gorącej wodzie kąpana. Przepraszam, nie obrażajcie się, bo to może nie być do każdego z Was, tak? Ale no mówię to, co widzę i to, co w jakiś sposób czuję, że powinnam powiedzieć. I to jest ten problem. Może być tak, że poprzez jakieś wypowiedziane słowa czy działania możesz w jakiś sposób odpychać bliskie ci osoby od siebie i poprzez to możesz czuć się, że jesteś sama ze wszystkim, że nikt cię nie wspiera. I dlatego tutaj niby ten czarny łabędź, a mi się to skojarzyło, że czujesz się czarną owcą wśród rodziny, bliskich ci osób i tak dalej. Tak tutaj się pokazuje. To jest ta obecna sytuacja, tak? Nie odpuściłaś czegoś. Nie pozwoliłaś, żeby coś z twojego życia odeszło. Kurczowo trzymałaś się przeszłości. Tutaj pokazują mi się sytuacje, że już dawno los, życie szykowało ci zmiany, a ty się kurczowo czegoś starego trzymałaś. Miałaś ogromny strach w sobie przed tą zmianą, tak? Jakieś te przekonania wewnętrzne bardzo mocno ciebie przywiązały do miejsca, do sytuacji, do danej sytuacji i to tutaj mi się pokazuje, że to ma duży wpływ na tę obecną sytuację. Miałaś już momenty, gdzie mogłaś coś zakończyć, odejść od czegoś, od kogoś i ten nowy w Twoim życiu by się w jakiś sposób zapoczątkowało, ale ty na to nie pozwoliłaś, bo Ty trzymałaś się kurczowo starego. Ale ja widzę, że te problemy się, ten problem, ta sytuacja się u Ciebie rozwiąże, bo masz kartę Rydwan. Karta Rydwan mówi o tym, że pokonasz te trudności życiowe.
No, naprawdę. Pokonasz te trudności życiowe. Być może będziesz potrzebować wsparcia kogoś, osoby tak zwanej, która będzie Ciebie w tym wszystkim wspierać, która będzie Ci pomagać. Pokonasz to i to będzie u Ciebie bardzo szybko. Tutaj te zmiany idą do Ciebie szybko. To może tyczyć się sprzedaży domu, mieszkania, kupna czegoś nowego. To może tyczyć się przeprowadzki. Jeżeli tak jest, to jest to czytanie dla Ciebie. Ale ogólnie mówiąc, to karty pokazują mi, że Ty możesz wyjść z tej sytuacji, Ty pokonasz to wszystko, Ty dostaniesz kolejną szansę od losu, ale Ty musisz zapanować nad swoimi emocjami. To jest bardzo ważne u Ciebie. Musisz, ja wiem, że nie musisz, ale Ty musisz. Akurat w tym przypadku, jeśli chcesz wyjść z tej trudnej sytuacji życiowej, to musisz transformować swoje emocje, tak? Zmienić tutaj podejście. Tak mi tutaj karty pokazują do tej sytuacji. Więcej empatii, więcej wrażliwości w rycerzu kielichów, więcej empatii do drugiego człowieka, więcej im wysyłania miłości, pozytywnego myślenia, tak? I jako radę masz kartę słońca. Wprowadzaj w swoje życie optymizm i radość. Idzie do Ciebie nowy etap. Ty rozwiążesz ten problem, w którym jesteś, poprzez to, że zawrzesz przymierze z przeszłością. Odpuść, zamknij, nie trzymaj się kurczowo miejsca, sytuacji, osoby, myśli, uczuć, emocji, etc. Puszczaj to, wchodź w nowe i ten Twój problem, ta sytuacja, w której jesteś, rozwiąże się. Idzie do Ciebie coś nowego. Będziesz jeszcze szczęśliwą osobą. I zdrowie się polepszy, i stabilizacja finansowa nadejdzie, i zmiany w miłości. Idą do Ciebie nowe możliwości, będziesz się spełniać, tylko otwieraj się na to. Więcej radości, więcej miłości w sobie. Kieruj się swoją intuicją, swoją mądrością życiową. Masz świetny kontakt, możesz mieć dobry kontakt z podświadomością w najbliższym czasie. Tutaj ta intuicja mi się bardzo mocno pokazuje, więc wykorzystuj to. No ale przede wszystkim wchodź w nowe. U Ciebie się pokazuje, że wyjściem z tej trudnej sytuacji, w której jesteś, jest zapoczątkowanie czegoś nowego. Nowa droga, nowe życie, nowy związek, nowe miejsce, nowy dom, nowa praca, nowe, nowe i nowe. I jeszcze raz nowe. Wykorzystuj to. Więcej empatii do drugiego człowieka i nie zamykaj się w sobie, nie blokuj się. Jeżeli otrzymujesz jakieś zaproszenia, jeżeli ktoś Ci chce pomóc, doradzić w czymś, ktoś Ciebie gdzieś zaprasza, korzystaj z tych zaproszeń, bo Tobie jest potrzebny kontakt z drugim człowiekiem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.
Dobrze, i dla osób, które wybrały numer 3, jak wyjść z tej trudnej sytuacji? Wybrałeś kartę śmierci. To jest karta śmierci, to jest karta transformacji. No ja widzę, że już jesteś zmęczona, bądź zmęczony, tak? Całą tą sytuacją, tą trudną sytuacją w Twoim życiu. I ty już chcesz czegoś nowego. To jest piękna karta, chociaż może brzydko tutaj zobrazowana, ale to jest piękny przekaz, bo Ty wyjdziesz z tej, przepraszam, Ty wyjdziesz z tej sytuacji, ale musisz coś zostawić ze sobą. Zaraz zobaczymy sobie. Ale to jest karta odpuszczenia. W momencie, kiedy odpuścisz coś, zostawisz za sobą, zmiana w Twoim życiu będzie. Więc ja tu w zasadzie mogłabym już na tej karcie zakończyć, ale robię dla Was rozkład. Jak wyjść z tej trudnej sytuacji? Ma trójeczka. Moi drodzy, jak, no obecna sytuacja, no co mogę tutaj powiedzieć? Poczucie oszukania, zranienia, wykorzystania. Tutaj pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to takie emocje, uczucie, związek, tak? Być może zostałaś przez kogoś zmanipulowana, oszukana, być może ktoś skradł Ci czas, energię, pojawił się w Twoim życiu, obiecywał, tworzył z Tobą plany, które tak naprawdę nie przyniosły tych zmian, nie przyniosły tych efektów. Złodziej czasu i energii. Może być też tak, że zostałaś okradziona z czegoś. Może tutaj być jakiś nierówny podział, tak? Może przy rozwodzie, podczas rozstania, odejścia i tak dalej, i tak dalej. W każdym bądź razie u Ciebie problemem jest to, że miałaś jakiegoś przeciwnika przy sobie, którego nie doceniłaś, nie doceniłeś i ten ktoś w jakiś sposób ograbił Ciebie albo typowo z tych spraw materialnych, albo po prostu z Twojej życiowej energii. I tutaj powiem tak, może być też tak, że czujesz się kimś przegranym w życiu, tak? Że coś przegrałaś. Tutaj może być tak, że te sprawy materialne, długi, zobowiązania, kredyty, to bardzo mocno na tobie ciąży. Brałaś coś, kupywałaś coś, na co później nie miałaś tych funduszy, żeby to w jakikolwiek sposób spłacać. To jest też brak decyzyjności w tobie i tutaj bardzo mocno Pokazuje mi się, że w przeszłości byłaś niezdecydowana. W zależności kto w Twoim życiu się pojawił, ostatni, ten miał te ostatnie zdanie i duży wpływ na Ciebie. I teraz karty mi pokazują, że co Ci może pomóc. Pomóc Ci może przede wszystkim to, żeby nie żyć tymi zdradami, tymi kłótniami, tymi trudnymi sytuacjami, tymi emocjami, które w jakiś sposób były przy Tobie przez długi czas bardzo niestabilne. Nie żyć tym, zapomnieć o tym, wyznaczać sobie konkretny cel w swoim życiu. Pokazuje mi się u Ciebie dwójeczka kielichów jako przyszłość, czyli ja widzę Ciebie jako kogoś, kto jeszcze będzie w stanie komuś zaufać, kto jeszcze będzie w stanie wejść w coś nowego, kto jeszcze będzie w stanie gotów na to, żeby zapoczątkować coś nowego w swoim życiu, tak? I tutaj mi karty pokazują, że u Ciebie jak wyjść z tej sytuacji? Zaufaj. Zaufaj po prostu sile wyższej. Masz kartę umiarkowania. Zaufaj temu, w co wierzysz. Ty masz uwierzyć w to. Ty masz ze spokojem wewnętrznym podchodzić do tego problemu w swoim życiu. Ty masz uwierzyć w to, że to się rozwiązało, że to się rozwiąże, że to się w zasadzie rozwiązało. Masz to dokonywać, masz to robić, masz myśleć o tym w czasie dokonanym, że to się już wydarzyło. Bo powiem szczerze, jeżeli nie będziesz panować nad swoim spokojem wewnętrznym, jeżeli będzie w tobie brak tej równowagi wewnętrznej, tej emocjonalnej, jeżeli będziesz w dalszym ciągu wahać się w podjęciu decyzji, co zrobić, co zmienić, jeżeli te trudności w tym byciu decyzyjnym będą u Ciebie przeważać i ta cierpliwość też będzie wystawiana na próbę, jeżeli będziesz w dalszym ciągu zajmować się przeszłością bardzo mocno, albo będziesz lękać się o tą przyszłość bardzo mocno, bez tego kontaktu z tu i teraz, z teraźniejszością, no to w Twoim życiu będzie tworzył się chaos. A jak będzie chaos, no to będą i choroby. Tutaj i rozchwianie emocjonalne, i problemy z nadmiarem, z przypływem, szybkim przypływem, z szybkim nabieraniem wagi, i jakieś tutaj odwodnienia, i problemy ze skórą, i straszne bóle głowy, i kołatanie, palpitacje serca, i ogromne rozrywanie na czole, mi się tu pokazuje, bóle związane z głową, więc i nie wprowadzaj chaosu. Ja widzę Ciebie jako kogoś, kto wyjdzie z tej trudnej sytuacji, tylko nie pogrążaj się w tym chaosie, nie żyj tą przeszłością.
Dla Ciebie ważne jest, jako rada, karta siódemki kielichów. Ta karta mówi, że Ty masz wykorzystywać swoją siłę podświadomości, Ty masz kreować swoje życie. Afirmuj codziennie, wyobrażaj sobie, że te problemy, te sytuacje, ta przeszłość, te niefajne myśli poodchodziły już z Twojego życia, że jesteś już wolnym człowiekiem i zacząłeś życie na nowo. U Ciebie ważne jest kreowanie, wizualizowanie i praca ze swoją podświadomością. Być może warto by było poczytać sobie, posłuchać sobie kogoś mądrego, poczytać, przeczytać pewne książki, które będą Cię wznosić ku wyżynie, na przykład Potęga Podświadomości albo Potęga Teraźniejszości. To są bardzo motywujące książki, albo Sekret, które naprawdę zmieniają nastawienie człowieka do swojego życia. Tutaj bardzo pięknie mi się pokazuje. Ja widzę Ciebie jako osobę, która będzie jeszcze stabilna, która będzie bezpieczna, tylko emocje u Ciebie są dość trudne. Zmień te myśli, nie krytykuj siebie za to, że popełniłaś, popełniłeś te błędy, że zaufałaś komuś, że podpisałaś o tą jedną umowę za dużo i teraz Ci się to czkawką odbija. Nie krytykuj się za to, wyciągaj z tego wnioski. W Tobie jest ta prawda, w Tobie jest ten spokój. Być może będziesz potrzebować pobyć samemu ze sobą po to, żeby odkryć w sobie te ważne takie wskazówki, one są w tobie, one są w tobie. Przepracuj tą przeszłość, tak? Czerp naukę z tych swoich doświadczeń, które ciebie boleśnie doświadczyły, ale one się pojawiły po to, żeby nauczyć cię mądrości. Być może warto by było również w jakiś sposób wejść na ścieżkę rozwoju duchowego. Pozdrawiam serdecznie.